Zostały wyremontowane 6 sal dydaktycznych, wszystkie korytarze, szatnie dla dzieci. Stworzyliśmy gabinet pedagoga i psychologa. Udostępniamy dzieciom sale, które są kształtowane, kreowane w zupełnie inny sposób, wyciszający, troszkę w duchu neurodydaktyki, który ma sprzyjać takiemu skupieniu i wyciszeniu. Zostały poczynione również prace na korytarzach, zostały wymienione podłogi tam, w jednej sali dydaktycznej również została wymieniona podłoga oraz dociągnęliśmy centralne ogrzewanie w najstarszym budynku przedszkola na pierwsze piętro.
Przygotowanie do roku szkolnego, który za moment rusza, przygotowania były bardzo intensywne. Wyremontowano sale dydaktyczne, wyremontowano również korytarze, również dodano meble. Jakby zmieniono tutaj, można powiedzieć, jak ktoś wchodzi do tej szkoły, to na zasadzie to jest chyba inna, nowa szkoła, tak więc bardzo to wszystko cieszy. Te inwestycje, które zostały poczynione, to jest około ćwierć miliona złotych. Po części gmina Kosakowo jako organ prowadzący, jako urząd przekazał tutaj dotację w wysokości 100 tysięcy złotych, ale pan dyrektor, pan Wojciech Pryba również poczynił po swojej stronie niezwykłe oszczędności i dodał od siebie tą kolejną kwotę około 150 tysięcy złotych. Efekt jest przepiękny, naprawdę jest to bardzo pozytywne, bardzo cieszące. Myślę, że i przedszkolaki, i dzieci ze szkoły podstawowej będą zachwycone, jak 1 września przyjdą i rozpoczną nowy rok szkolny.